Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne bliźnięta na czytaniu tygodniowym od dziewiątego do piętnastego listopada bieżącego dwa tysiące dwudziestego roku. Karty mam już potasowane, teraz je tylko przełożę i już kochani patrzymy, co w nadchodzącym tygodniu. Poniedziałek. Poniedziałek dla bliźniąt. As denarów. Wtorek. Trzy denary. Środa. Osiem kielichów. Czwartek. Rydwan. Piątek. Gwiazda. Sobota. Dziesięć kielichów. I niedziela. Dwa kielichy. Bardzo ładny tydzień, kochani, przed Wami. W tle czytania mamy trzy, e, trzy buławy. Trzy buławy. Widać? Widać, jakoś widać. Tutaj muszę pamiętać, że przy tej linii rozkładać. Ok. W poniedziałek, moi kochani, as denarów, czyli te osoby, które szukają pracy, no możecie liczyć na świetną umowę. Znajdziecie tą pracę, być może już w poniedziałek pójdziecie jako yy, pierwszy dzień przepracować w tej pracy, tak? Być może nawet nie na jakiś okres próbny, tylko już będzie przygotowana umowa. Natomiast osoby, które mają pracę, jest szansa zarobienia jakichś pieniędzy, konkretnych jakichś inwestycji, umów, kontraktów i jakichś biznesów, transakcji, które na pewno pozytywnie wpłyną na Wasz budżet domowy i zasilą porządnie konto. Jest to szansa naprawdę dobrego biznesu, dobrych inwestycji, zakupu fajnego jakiegoś towaru bądź, bądź świadczenia jakichś usług, które pokażą ładny zysk. W związkach stabilizacja, więc tutaj te osoby, które są ze sobą już od jakiegoś czasu, czy to w związku partnerskim, czy małżeńskim, będziecie odczuwać, że wszystko jest tak, jak powinno być, nadal konkretnie jesteście sobą zainteresowani, jesteście dla siebie ważni i wasz związek jest stały, nic mu nie zagraża. Jest to mocny, bezpieczny związek, fajna relacja, która bardzo, bardzo Was ze sobą zbliża. Tworzycie rodzinę i niech tak pozostanie. Osoby samotne, no starają się, tak? Szukają konkretnie, na razie nikt się taki nie pojawia, ale może być też taka sytuacja, że na razie stawiacie na karierę zawodowo-finansową, nie macie po prostu czasu teraz myśleć o jakiejś osobie, która mogłaby się pojawić w waszym życiu. Natomiast jeżeli nawet by się tak zdarzyło, to żal by wam było, że Rzadko się spotykacie, jakoś zaniedbujecie tą relację właśnie przez sprawy zawodowe. We wtorek mamy trzy denary, karta dobrej pracy, szlifowania swoich umiejętności, porozumienia, współpracy, przekazywania być może swojej wiedzy, nauczania, może być ktoś tutaj podesłany do Was na praktykę. Niektóre bliźnięta być może w tym dniu zdają jakiś ważny egzamin, może jakaś klasówka, kartkówka, więc tutaj dopilnujcie dzieciaki. Natomiast może być też egzamin na prawo jazdy bądź jakiś egzamin właśnie zawodowy. Karta zapowiada, że tak powiem, zdanie tego egzaminu, więc nie musicie się martwić. Jeżeli się przyłożycie do pracy, postaracie się, to ta praca będzie i będzie to na pewno docenione przez pracodawcę. Trzy denary. Karta mówi, że we wtorek dużo będzie się działo, zwłaszcza jeżeli macie własny biznes. Dużo może napływać właśnie osób, które będą chciały coś od Was kupić, zamówić bądź skorzystać z Waszych usług. Więc będzie tutaj zainteresowanie yy, jakąś dziedziną yy, firmy, którą się zajmujecie, tak, w Waszej profesji. Będzie na to zbyt, będzie zainteresowanie, więc pieniążki powinny być. W środę mamy ósemkę kielichów, czyli tacy jesteście jakoś rozbici emocjonalnie, nie wiem, czy musicie gdzieś wyjechać, nie za bardzo Wam się chce, jakaś podróż się tutaj szykuje. Nie jest siódemka mieczy, więc naprawdę jesteście zmęczeni, zmęczeni, troszeczkę macie jakiś taki niedosyt albo, albo czegoś Wam brakuje, no jest jakiś, jakiś taki niepokój emocjonalny, ale ukrywacie to przed innymi, tak? Natomiast uważajcie na złodziei, oszustów, no i na jakieś kłamstwa, które mogą być skierowane w Waszym kierunku. Być może trzeba będzie się tutaj pożegnać z jakąś osobą, pracownikiem bądź kimś, komu do tej pory ufaliście, a okaże się, że niestety no, podczas Waszej nieobecności, gdzieś tam za Waszymi plecami, poza Waszą świadomością, yy, działy się jakieś niefajne rzeczy. Yy, natomiast jeżeli jedziecie gdzieś w jakąś podróż, nie śpieszcie się, tak? Róbcie to z głową i no, nie starajcie się uniknąć odpowiedzialności od tego, tak? Bo niestety nie da się, więc jakaś sprawa biznesowa, wyjazd, trzeba będzie zacisnąć zęby i jechać. Może być też taka sytuacja, że wracacie skądś, tak? I, i już macie dosyć, myślicie tylko, żeby zamknąć się w domu przed całym światem i w spokoju sobie odpocząć. W czwartek mamy rydwan, czyli znowu dużo, dużo jakichś spraw do pozałatwiania. Oczywiście załatwicie sobie e, bardzo pozytywnie, jeżeli Wy się za to weźmiecie, bo jeżeli komuś coś zlecicie, to możecie czekać albo się nawet nie doczekacie. Więc tutaj w czwartek, jeżeli macie jakieś ważne sprawy do pozałatwiania, lepiej sami wsiądźcie w samochód, pojedźcie, załatwcie, bo, bo tutaj zaufania, że tak powiem, że ktoś za Was to zrobi, no Raczej tego nie widzę. Chyba będziecie musieli sami właśnie gdzieś tam pojechać. Jakieś sprawy z samochodem, może nie wiem, chcecie zmienić auto, może oddać do mechanika, żeby tam coś, coś naprawił. Jeżeli czekacie na jakiś kredyt na, na samochód, też dostaniecie. Natomiast jakaś podróż dojdzie do skutku, tak? Coś było odwlekane, przekładane, no ale niestety trzeba będzie jechać i to być może w sprawach biznesowych, więc tutaj tak to wygląda. Ale też niektórzy być może zrobią sobie prezent i kupią sobie w czwartek ładne autko. W piątek karta gwiazdy, czyli jesteście bardzo szczęśliwi, zadowoleni, fajny, udany dzień. Nic nie powinno Wam popsuć humoru. Tutaj jeszcze dopowiem, że w ten czwartek może będziecie jechać do jakiegoś zodiakalnego byka, tak? Bądź z bykiem, jakaś podróż służbowa w sprawach zawodowych, bądź nie wiem, jakieś, jakiś właśnie zakup y, czegoś wartościowego. W piątek karta gwiazdy, czyli fajny dzień. Karta pokazuje, że w tym dniu wszystko powinniście sobie fajnie pozałatwiać. Miła współpraca z ludźmi, akceptacja wszelkich Waszych jakichś pomysłów, miłość, zaufanie i, i taka nadzieja, że wszystko idzie w swoim kierunku. Miłe spotkanie z wodnikiem. Natomiast w tym dniu będziecie czuli się bardzo zrelaksowani, szczęśliwi i zadowoleni, że wszelkie plany, pomysły, spotkania zrealizowały się po Waszej myśli. W sobotę kolejny bardzo fajny dzień. Dziesiątka kielichów, czyli odpoczywacie sobie w domku z rodziną, czujecie się spełnieni, że udało Wam się w tym tygodniu pozałatwiać te sprawy, które mieliście załatwić. Odpoczywacie sobie w domku albo gdzieś tam, no nie wiem, z rodzinką na działeczce. W zależności jaka będzie pogoda, bo tutaj mamy kilka osób, więc może jakieś rodzinne spotkanie, może ktoś Was w tym dniu odwiedzi. Na pewno y, atmosfera będzie bardzo serdeczna, będziecie bardzo zadowoleni, możecie liczyć blis- na bliskość przyjaciół, rodziny, no i taki, taki szacunek y, właśnie do osób starszych, więc tutaj może też odwiedziny kogoś z Waszych bliskich, y, których dawno nie widzieliście, bardzo się cieszą na, na to spotkanie. W niedzielę mamy dwa kielichy, czyli bardzo fajne, bardzo fajna atmosfera, w, w, zwłaszcza w związkach. No, będziecie bardzo zadowoleni, że tak powiem, ze swojego towarzystwa, dużo uczucia, dużo jakichś komplementów, wsparcia. Uzupełniacie się bardzo i to widać. Miło spędzony dzień, więc gdzieś może pojedziecie sobie na jakiś, jakiś spacer, będzie jakaś wycieczka za miasto. Miło spędzić ze sobą dzień, może jakaś randka, może kolacja przy świecach, no nie wiem, ale coś fajnego tutaj się szykuje.
Zrealizują się w tym tygodniu jakieś Wasze projekty, no i być może tutaj właśnie no, jakiś kontakt telefoniczny, mailowy. Może poznacie kogoś nowego, może nie od razu to wielka miłość, ale właśnie nie było dotąd czasu, a nagle okaże się, że kogoś być może poznaliście, z kim warto porozmawiać i kontynuować, podtrzymywać relacje. Szybko to jakoś nabierze tempa, no i, i będzie rokowało na przyszłość, więc sytuacja bardzo szybko będzie dynamicznie się rozwijała. Może ktoś faktycznie spowoduje, że szybciej Wam serce zacznie bić. Mówię tu dla tych bliźniąt samotnych, tak? Natomiast w związkach świetna komunikacja, no i gdzieś być może sobie właśnie pojedziecie. W tle czytania trójka buław, czyli trójka buław pokazuje podjętą decyzję. Coś uzgodniliście, coś obgadaliście, wiecie już co robić. To jest karta planowania dobrego biznesu, świetnej pracy, kariery zawodowej, ale też oczywiście związku, no i takich planów na przyszłość, jeżeli chodzi o założenie rodziny, budowanie związku, realizowanie się w życiu, spełnianie swoich marzeń, uzgadnianie czegoś, tak? No i wypatrywanie dobrych efektów wszystkich swoich działań, decyzji, postanowień. Bardzo fajny tydzień, tylko w tą środę uważajcie, uważajcie też na złodziei, mówię, jakichś oszustów, zwłaszcza w nocy, żeby ktoś tam gdzieś nie próbował w jakiś sposób na wyjeździe, zwłaszcza jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, no czegoś takiego nie wykombinować, co Wam popsuje humor, tak? Bo ta ósemka kielichów mówi o tym, że być może będziecie zrezygnowani, zmęczeni, będziecie chcieli coś odpuścić, uniknąć być może też odpowiedzialności, a niestety trzeba jechać i tą sprawę załatwić. Więc tak tutaj, kochani, wygląda. Co aniołek na podsumowanie? Dziel się swoją radością. Tak wygląda karta. Czyli macie roznosić te iskry radości, zarażać tym płomieniem śmiechu, no i podtrzymywać gorącą atmosferę, tak? Pozytywnych emocji, takiego optymizmu. No będzie tutaj powód do radości, do spotkań, do, do zadowolenia z siebie, nawet takiej dumy bym powiedziała. I w pracy, i w domu bardzo, bardzo fajnie. No dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, odsłuchajcie sobie dodatkowe znaki, a ja się z Wami żegnam, życzę Wam wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.